Śmierć jest pewna, tylko godzina jest niepewna, a twoja godzina wybiła. O 15:30 jest napisane, kto z was jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień. Więc czyż ten policjant, który napisał w protokole o 4 promilach we krwi, sam był bez winy?
Przybądźcie z nieba na głos naszych modlitw.
Za co?
Za jajco!
Tomek na płocie kotka i wesołe tylko na potunek dni.
Głupi kurwa jesteście, co?
Nie, nie, nie.
Przepraszam bardzo, myśmy się chcieli widzieć z dyrektorem tego ośrodka.
Anielski orszak niech Twą duszę przyjmie.
Co ja tu kurwa robię? 40 na karku, ukończone dwa fakultety ukończone, a ja ganiam, zapierdalam z jakąś świecą dymną.
Bo ty...
Co ja, co ja?
Mnie stresujesz.
Ja cię stresuję, kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Ty zawsze byłaś taka pierdolona jebaka, pierdolona jebaka jazz.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
To be, kurwa, or not to be.
Nikt nie otwiera tych drzwi. Dlaczego? Bo tam jest zamknięty Rambo.
A kto to jest Rambo?
Nie twoja sprawa, Bambo.
Grozisz mi?
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
Wyciąg z fiuta.
Wyciąg z fiuta. Twoim zapachem.
A ty co robisz?
Uszę w szkole.
Piękny zawód.
Nie pierdolę.
Szkoła poetów, Jezus, kurwa, ja pierdolę.
Nie chce mi się z tobą gadać.